Dzień dobry, kochani. Mam dla Was dziś naprawdę pilne i bardzo ważne informacje, które dotyczą emerytur i to już od 1 lipca 2025 roku. Tak, dobrze słyszycie, szykuje się prawdziwa rewolucja w systemie emerytalnym, która dotknie tysiące, jeśli nie miliony polskich seniorów. W dzisiejszym materiale powiem Wam dokładnie, co się zmienia i na co warto być przygotowanym. Porozmawiamy między innymi o długo wyczekiwanych nowych świadczeniach, o które walczyli emeryci i związki senioralne. Ale to nie wszystko. Wreszcie wchodzi w życie tak zwana renta wdowia, czyli dodatkowe wsparcie finansowe dla osób, które straciły swojego małżonka. Wiem, że wiele z Was czekało na te zmiany od lat, dlatego teraz musimy przyjrzeć się, kto konkretnie będzie mógł z niej skorzystać i jakie formalności będą wymagane. Do tego dochodzą nowe kwoty wypłat i kolejne waloryzacje, które mogą realnie poprawić sytuację finansową tysięcy polskich seniorów. Ale uwaga, nie wszystkie informacje są jednoznaczne i proste. W mediach pojawia się sporo nieścisłości i plotek, dlatego w tym filmie przedstawię Wam sprawdzone, oficjalne dane, żeby nikt nie był zaskoczony w lipcu. Jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w sprawach emerytur, rent i innych świadczeń, koniecznie zostańcie ze mną do końca tego nagrania. A jeśli zależy Wam na takich rzetelnych, zrozumiałych i spokojnie wytłumaczonych informacjach, już teraz kliknijcie łapkę w górę. Dzięki temu ten materiał dotrze do większej liczby seniorów, którzy też powinni wiedzieć, co ich czeka od 1 lipca. Zaczynajmy! No dobrze, kochani, to teraz przejdźmy do konkretów, bo wiem, że każdy z nas chce wiedzieć, co dokładnie się zmienia, jak to wpłynie na nasze życie i czy możemy liczyć na poprawę sytuacji finansowej. Zacznijmy od tej najbardziej wyczekiwanej sprawy, o której mówi się już od miesięcy, czyli renty wdowiej. Wielu z Was, którzy stracili swojego ukochanego współmałżonka, wie, jak trudne są te pierwsze miesiące i lata po takiej stracie, nie tylko emocjonalnie, ale też finansowo. Dla wielu osób po odejściu męża lub żony nagle okazuje się, że miesięczny budżet nie starcza nawet na podstawowe wydatki, rachunki, leki, jedzenie czy zwykłe życie codzienne. Dotychczas w Polsce system nie dawał realnego wsparcia w takich sytuacjach, ale teraz ma się to zmienić. Od 1 lipca 2025 roku w życie wchodzą przepisy, które wprowadzają tak zwaną rentę wdowią. Na czym to dokładnie polega? Już tłumaczę w prostych słowach, żeby każdy z Was dobrze zrozumiał. Po śmierci małżonka osoba pozostająca przy życiu będzie mogła otrzymać dodatkowe świadczenie, niezależnie od tego, czy sama pobiera już emeryturę czy rentę. To oznacza, że jeśli ktoś dziś otrzymuje swoją emeryturę i do tej pory po odejściu męża lub żony mógł liczyć jedynie na skromną rentę rodzinną, teraz sytuacja będzie wyglądać inaczej. Nowe przepisy dają możliwość uzyskania aż 50% świadczenia po zmarłym małżonku, co w praktyce oznacza konkretne pieniądze wpływające co miesiąc na konto. Oczywiście są pewne warunki, o których musimy pamiętać. Przede wszystkim ta forma wsparcia będzie dotyczyć osób, które same pobierają emeryturę lub rentę, ale ich kwoty są na poziomie minimalnym lub niewiele wyższym.
Ustawodawcy chcą w ten sposób pomóc właśnie tym, którzy najbardziej odczuwają skutki utraty bliskiej osoby, nie tylko emocjonalnie, ale też finansowo. Kiedy dokładnie można będzie składać wnioski o rentę wdowią? Otóż pierwsze formalności będzie można załatwiać już od 1 lipca 2025 roku, czyli za kilka dni. Warto pamiętać, żeby nie czekać do ostatniej chwili, bo urzędy mogą być wtedy naprawdę oblegane. ZUS przygotował specjalne formularze, które mają ułatwić cały proces, a ja w kolejnych filmach na moim kanale krok po kroku wytłumaczę Wam, jak takie dokumenty wypełnić, żeby nie popełnić błędu. Ale to nie koniec dobrych wiadomości. Poza rentą wdowią szykują się też zmiany w samych emeryturach. Rząd oficjalnie zapowiedział, że od 1 lipca 2025 roku wchodzą w życie nowe kwoty wypłat, co dla wielu osób oznacza podwyżkę comiesięcznych świadczeń. I zanim ktoś powie, a pewnie znowu dadzą 2 złote i mają nas z głowy, uspokajam. Tym razem zmiany mają być naprawdę odczuwalne, zwłaszcza dla tych, którzy dziś pobierają najniższe emerytury lub renty. Władze zapowiadają, że minimalne świadczenie wzrośnie do poziomu 2100 zł brutto, a dla osób, które mają długi staż pracy i spełniają dodatkowe kryteria, możliwe są jeszcze wyższe kwoty. I tutaj pojawia się temat waloryzacji. Pewnie wielu z Was zadaje sobie pytanie, jak to dokładnie będzie wyglądać, bo te waloryzacje co roku są, ale często te kilka procent znika przez rosnące ceny i inflację. I macie w tym absolutną rację. Niestety koszty życia rosną, rachunki idą w górę, a ceny w sklepach przyprawiają o zawrót głowy. Dlatego tym razem waloryzacja ma być bardziej realna i dostosowana do sytuacji gospodarczej. Według zapowiedzi średnia waloryzacja emerytur i rent ma wynieść około 12%, co w praktyce oznacza nawet kilkaset złotych miesięcznie więcej dla przeciętnego emeryta. Oczywiście dokładne kwoty zależą od tego, jakie świadczenie dziś pobieracie, ale jedno jest pewne, każda podwyżka w takich czasach się liczy. Wiem też, że wielu z Was zastanawia się, co z dodatkami i innymi formami wsparcia. Spokojnie, porozmawiajmy o tym. Rząd już zapowiedział kontynuację takich świadczeń jak 13 i 14 emerytura, więc można się spodziewać, że dodatkowe przelewy pojawią się na kontach seniorów także w drugiej połowie roku. Co więcej, osoby z orzeczeniem o niepełnosprawności oraz te, które ukończyły 75 lat, będą mogły liczyć na wyższe dodatki pielęgnacyjne, co ma pomóc w codziennym funkcjonowaniu. Drodzy Państwo, zdaję sobie sprawę, że wiele z tych zmian może budzić wątpliwości. Słyszę od Was w komentarzach i w prywatnych wiadomościach, że boicie się o formalności, o to, że znowu coś będzie niejasne, że w urzędach zrobi się zamieszanie. I dlatego właśnie nagrywam ten materiał, żebyśmy mogli spokojnie, krok po kroku wszystko wyjaśnić. Nikt nie zostanie z tym sam, jesteśmy tutaj razem i razem przebrniemy przez te nowe przepisy. Szczególnie chciałbym uczulić Was na to, żeby uważać na fałszywe informacje i nie dać się wprowadzić w błąd. W internecie już teraz pojawia się sporo nieprawdziwych artykułów, które straszą, że emerytury będą obcinane, że rentę wdowią trudno będzie dostać, albo że znowu tylko nieliczni coś zyskają.
To nieprawda. Dlatego zachęcam Was, żebyście korzystali z rzetelnych źródeł informacji, takich jak ten kanał, gdzie zawsze staram się tłumaczyć wszystko prostym językiem i bez zbędnego zamieszania. I kochani, pamiętajcie, niezależnie od tych wszystkich zmian, każdy z nas ma prawo wiedzieć, na co może liczyć. To nie jest żadna łaska ze strony urzędów, tylko nasze prawo po latach pracy, po latach składek, po wszystkim, co włożyliśmy w ten system. Dlatego właśnie warto być na bieżąco i nie dać się zaskoczyć. Podsumowując, od 1 lipca 2025 roku czeka nas sporo ważnych zmian. Renta wdowia, dodatkowe wsparcie dla osób, które straciły małżonka. Nowe kwoty wypłat emerytur i rent, dla wielu oznacza to wyższe przelewy co miesiąc. Waloryzacja dostosowana do obecnej sytuacji gospodarczej, żeby podwyżki były realnym wsparciem, a nie pustym hasłem. Do tego kontynuacja dodatków takich jak 13 i 14. Emerytura oraz wyższe świadczenia dla osób niepełnosprawnych i seniorów 75+. W kolejnych materiałach na moim kanale będę omawiać te tematy jeszcze dokładniej, dlatego jeśli nie chcecie przegapić żadnej ważnej informacji, koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Dzięki temu zawsze będziecie na bieżąco i żadne zmiany was nie zaskoczą. Jeśli ten film był dla was pomocny, proszę, zostawcie łapkę w górę, to dla mnie znak, że warto tworzyć takie materiały. No i co najważniejsze, podzielcie się tym filmem z innymi seniorami, znajomymi i rodziną. Im więcej osób będzie dobrze poinformowanych, tym mniej będzie nieporozumień i niepotrzebnego stresu. Dziękuję, że byliście dziś ze mną i pamiętajcie, razem wszystko zrozumiemy, wszystko ogarniemy, a żadna zmiana nas nie zaskoczy. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.